W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zobaczyć link do swojego kanału na YouTube. To bardzo proste. Najpierw musisz kliknąć w prawym dolnym rogu. Tam, gdzie jest napis Ty. Następnie kliknij w Zobacz kanał. C O znajduje się tuż pod Twoim imieniem. Kiedy znajdziesz się na tym ekranie, kliknij w trzy kropki w prawym górnym rogu. Teraz kliknij w Udostępnij, która znajduje się na dole. Kliknij w Udostępnij, a następnie wybierz opcję Kopiuj link, czyli tę właśnie opcję. Kliknij i link zostanie skopiowany. To takie proste. Teraz możesz go wkleić, gdzie tylko chcesz. Wysłać go lub użyć w dowolny sposób. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.